Projekt Getto Częstochowskie Dziedzictwo. Sprzątanie cmentarza żydowskiego. osiemnastego sierpnia. Spotykamy Alona Goldmana, przewodniczącego Związku Żydów Częstochowian w Izraelu, wiceprezydenta Żydów z całego świata w Częstochowie. Skąd taka, taka dobra znajomość języka polskiego?
Moje korzenie są stąd, z Częstochowy. Ojciec urodził się tutaj w Częstochowie. Moja matka jako mała dziewczynka, moja, moja matka urodziła się w Pajęczno, ale jako mała dziewczynka rodzina przeszła z Pajęczna do Częstochowy. I powiem ci prawdę, w domu mówili, ja urodziłem się w Izraelu po wojnie, ale w domu mówili po polsku, także ja mówiłem po polsku, przecież mówiłem w ogóle po hebrajsku.
Mhm.
W życiu nie byłem w szkole w Polsce, nie na uniwersytecie. To można mówić, że to jest domowy polski język, intuityczny, bo faktycznie uczyć się polski język ani raz nie, nie uczyłem się. Mam błędy, ale to, co wychodzi z serca, wychodzi dobrze.
Dos- Akcent doskonały, zupełnie nie, nie słychać, że to, że, że to nie jest nauczony język. Rodzina, korzenie.
Rodzi- Korzenie stąd, ojciec, tak jak mówiłem, urodził się w Częstochowie, dziadek urodził się w Dzialuszycy, pradziadek urodził się w Zakroczym, także moje korzenie są głęboko tutaj w Polsce. Ojciec jako student był, w, on jest absolwent na Henryk Sienkiewicz Gimnazjum i później skończył e, inżynier elektryczny w Instytut Wabelberg, coś takiego w Warszawie. E, I matka nie, nie miała wyższe wykształcenie. E, Powiedziałem, ja miałem szczęście, bo rodzice trzy miesiące po się wybuchła wojna, ojciec mówił matce, słuchaj, tu nie będzie dobrze. I uciekli na rosyjską stronę.
Mhm.
I jak Niemcy weszli do Rosji, to uciekli do Syberii, ale w Syberii było zimno, to zeszli do Samarkandu. I w Samarkandzie ojciec zmobilizował się do wojska Andersa. I z wojskiem Andersem chodził dalej, a matka Chodziła razem z ojcem i ona w Teheranie spotkała te dzieci, się chodziły z wojskiem Andersem i razem z nimi przyszła do Izraela w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Niestety cała rodzina się została tutaj w Częstochowie, zginęła. Bo ja wiem, że moje oboje dziadkowie z strony matki i strony ojca pracowali w Hasagu, ale y, prawdopodobnie przez transporty w september czterdziesty drugi rok y, wzięli ich do Treblinki i tam y, oboje dziadkowie, oboje babcie, wujcy, wujcy od dwie strony, ciotki, wszyscy zginęli w Treblince. Także y, szczęście, że mój ojciec wziął moją matkę i uciekli. Od całej rodziny jedna siostra mojej matki przeżyła e, obozy i po wojnie była jedyna z rodziny, się wróciła tutaj do Częstochowy. A jeden brat mojego ojca się też później uciekł do Rosji, to też przeżył wojnę, ale cała rodzina zginęła tutaj. Także dużą rodzinę faktycznie e, ani raz nie miałem.
Nie urodziłeś się w Częstochowie, nie urodziłeś się w Polsce. I skąd ta, ten kontakt, ta dbałość o historię?
Ja myślę, że e, każde miasto, każdy naród potrzebuje e, pilnować jego e, historię. I ta historia musi być w każdym miejscu i nie można coś, nie wiem, napisać ją od nowo, czy w Częstochowie przed wojną było więcej niż sto dziesięć tysięcy. Około trzydzieści pięć tysięcy mieszkańców było Żydów. Miasto było więcej niż jedna trzecia, można powiedzieć, żydowskie. I w tych czasach miasto było bardzo dobrym w stosunku ekonomicznym. Przez dwa tygodnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku więcej niż trzydzieści pięć tysięcy, około czterdzieści tysięcy mieszkańców Żydów przez sześć pociągów, transportów się pojechali, wyszli stąd z Częstochowy do Treblinki, pojechali i nie wrócili.
Więcej niż jedna trzecia miasta. I to nie może zniknąć. I trzeba zrobić tak, że u was w szkołach będą uczyli się i w różnych miejscach będą mówili o tym. I ten cmentarz, że jest zaniedbany koło nie wiem ile dziesiątki lat i y, ledwo jest spis nagrobek, to trzeba skończyć zrobić ten spis nagrobki. I ja nie mówię, że może ktoś może pomyśleć oczyścić go i zacząć dbać, tak jak są inne cmentarze tutaj na mieście. I jest bardzo e, ważna historia żydowska tutaj. Synagoga nowa, to dzisiaj jest filharmonia. Stara, to nie ma śladu od niej. Szkoła, e, szkoła Norwid to jest gimnazja żydowska. Szpital częstochowski to był najnowszy szpital w Polsce. Nazywa się Żydowski Szpital. Także Żydzi się były tutaj w Częstochowie, dali bardzo dużo dla tego miasta. I trzeba to, co oni zrobili, jakoś yy, pamiętać. I tą historię trzeba uczyć studentów, że tak to było. I my próbujemy razem z pomoc, ja mo- mogę powiedzieć wam, że mamy pomoc, yy, może być niedostateczna, ale to mało co możemy, to robimy. Tu na cmentarzu studenci już przychodzą piąty, szósty rok, mapują. Ja mogę powiedzieć wam, że to wszystko wchodzi na internet, zdjęcia i spisy. Dużo ludzi z całego świata znajdują krewni tutaj, przychodzą na wizytę, zapalają świeczki. Wszystkie te spisy i zdjęcia my dajemy bezpłatno dla Muzeum Częstochowy, także on ma kopię od wszystkiego. Także jeszcze różne rzeczy w mieście. Także ja mówię, mówi się, że nie ma narodu, się pamięta to, co było, że może pójść jakoś do przodu. Ja nie wiem, jak mówi się to po polsku, ale trzeba tak, po, zawsze, bez czy pamiętasz, co było, to będzie ci ciężko pójść do przodu. I to my próbujemy robić tu.
Następny miesiąc jest zjazd Żydów z całego świata. Przy, przy, według tego, co ja wiem, mają przyjechać około sto pięćdziesiąt Żydów z Australii, ze Stanów, z Niemczech, z Belgii, z Cyprus, z Izraela, z Kanady. W całym świecie macie Częstochowianów. Niestety. I powiedzcie wam prawdę, wy potrzebujecie pomyśleć, czy oni brakują wam tutaj. Czy ten prosperity się był, jak Żydzi tu żyli, czy nie brakuje wam dzisiaj?
Brakuje. Bardzo brakuje.
Może być, nie wiem. Nie ma gminy w Częst- żydowskiej w Częstochowie, bo nie ma synagogi. Zobacz, jakie życie żydowskie jest w Krakowie. Bogate. Odnawia się. To we Warszawie, w Poznaniu, w Łódź. W Częstochowie niestety nie ma, nie ma gminy, nie, nic nie zostało. To, to chociaż niech historia pamięta to mało co było, to dużo co było. I, i młodzież może uczyć się o tej historii.
To, że młode dziewczyny, młodzi ludzie yy, stworzyli ten projekt Getto Częstochowskie, to chyba świadczy o tym, że jednak częstochowianie czują więź ze swoimi przodkami, częstochowianami Żydami.
E, Ja powiem Ci tak, ja spotkałem ten projekt e, na Facebooku i ja skontaktowałem się z e, te studentki od plastycznej szkoły. Ten projekt już idzie około pół roku i przez te pół roku ja pomagałem po cichutku. Te dwie dziewczyny się tam są te koordynatorki tego projektu i żeby zrobili bardzo ładne rzeczy. Oni e, zrobili konferencję na Filharmonię, oni nagrali tam film, oni dostali tam wykład o, o żydowskim cmentarzu. To nie było starczy, to oni przyszli z panem Paszkowskim tu na wizytę na cmentarzu. Oni zaczęli trochę uczyć się hebrajski, żeby mogli e, e, tu trochę zrozumieć, co tu jest napisane. E, oni e, stworzyli projekt wolontariuszów, że przyjdą pracować. Ty patrzysz się tutaj w tych dniach na prawo, na lewo, ciężko ci powiedzieć, kto jest z Polski, kto jest z Izraela.
I ja mówię ci, od, obo, oboje strony są bardzo e, e, duża satysfakcja, że oni pracują e, razem. E, to tak. I są tacy, że pamiętają. Czy to starczy? Nie wiem. Czy to jest coś e, wyjątkowo? To mówię ci tak, bo nie ma dużo takich projektów. Są. Nie w miastach się nie ma gminy. Tu i tam jest jeden taki, się robi. I tu ten projekt jest bardzo ładny, bardzo edukacyjny, ale trzeba więcej i więcej ludzi, żeby weszli na taki projekt. Może miasto potrzebuje wziąć to i trochę pomóc im w finansowanie takiego projektu. Ale tak, to jest bardzo ładny projekt. I wyjątkowo się wyszedł od, od młodych, od młodych studentów, że widzieli coś takiego i to jest bardzo ważne dla nich.
Od młodych, bardzo młodych. Dalsza współpraca, jak ją widzisz?
Ja mam nadzieję, że tu my kończymy mapowanie w tym roku. To były bardzo ciężkie lata pracować tutaj. Widzicie, jaki stan jest, dużo wandalizm. I trzeba pomyśleć, jak ten projekt idzie dalej. Bo ja zbadałem i w Yad Vashem u nas, wysoka instytucja na Holokaustu, jest napis około siedemdziesiąt dwa eventy, że ludzie ratowali tu w Częstochowie Żydów w czasie wojny. Uratowali się, czasami to jest więcej niż siedemdziesiąt dwa. I trzeba pamiętać, że to są siedemdziesiąt dwa ludzie czy rodziny, że wzięli ryzyk na ich życie. W całym świecie są ludzie. I ludzie z ludźmi mówią. To jest, jest dużo do robienia. Historia jest bardzo ważna. I historię trzeba pamiętać. I było bardzo ważne i bardzo, ja myślę, ładnie, że tu w Częstochowie y, wszyscy będą pamiętali czasy przedwojenne, ile Żydów y, dali y, do, y, dla tego miasta i żeby robili trochę więcej niż dzisiaj, żeby pamiętać te wszystkie dobre rzeczy, że były w tych czasach, że Żydzi mieszkali tutaj w Częstochowie.